Pan poseł Roman Fritz, Klub Parlamentarny Konfederacja.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Premierze, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. Przypadek z przejęzyczeniem pani Kotuli na temat swojego wykształcenia jest w jej przypadku najsłabszą okolicznością, na podstawie której Katarzyna Kotula powinna opuścić ministerialne pielesze. Kilka epizodów z udziałem pani Kotuli. Pierwszy. W mediach społecznościowych pseudobohaterka ostatnich tygodni namawiała od lat do łamania prawa, a de facto do popełniania zbrodni zabójstwa na najmłodszych Polakach, eufemistycznie nazywanego aborcją. Drugie. Pani minister Kotula podawała nawet specyficzny algorytm, jak zabić swoje dziecko mające za sobą jeden dzień życia poprzez spożycie pewnego specyfiku, którego nazwę ośmieliła się pani Kotula nawet podawać publicznie. Trzecie. Po sieci krążą liczne filmiki ukazujące panią Katarzynę z symboliką okraszoną piorunami, w których przyszła pani minister wykrzykuje słowa, których każdy kulturalny człowiek powinien się po prostu bardzo wstydzić. Czwarte. Ksiądz Mirosław Matuszny wygrał prawo, prawomocnie w sądzie z aborcjonistką Katarzyną Kotulą. Sąd Okręgowy w Lublinie cofnął wyrok skazujący z sądu pierwszej instancji i umorzył sprawę. Proces, do którego nigdy nie powinno dojść, toczył się z wyłączeniem jawności. Był wynikiem prywatnego aktu oskarżenia złożonego przez minister rządu Donalda Tuska, a proces ten trwał niemal dwa lata. Wszystko zaczęło się, gdy dwa lata temu Katarzyna Kotula znalazła na Facebooku mema ze swoją podobizną w maseczce z piorunem. Obok wizerunku pani polityk był rysunek młodzieżówki hitlerowskiej z identyczną błyskawicą na sztandarze. Piąte. Pani Kotula zapowiadała ostatnio, że cytuję: rozmawiamy o rządowym projekcie ustawy o uzgodnieniu płci. Dlaczego o nim nie mówimy publicznie? Dlaczego o nim nie mówimy w mediach? Ponieważ podjęliśmy decyzję, że do końca kampanii prezydenckiej i do końca procesu związanego z ustawą o związkach partnerskich nie chcemy o tym mówić. Generalny wniosek. Katarzyna Kotula do dymisji, a absurdalne i ze wszech miar szkodliwe Ministerstwo Głupich Kroków, zwanych u nas Ministerstwem do Spraw Równości, do likwidacji w trybie pilnym. Dziękuję.
Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie! Zgodnie z tradycją premier w trakcie składania wotum nieufności wobec pani, pana ministra swojego rządu, zobowiązany jest, a ja to robię z przekonaniem, do obrony swojego ministra czy swojej pani minister. Dzisiaj to zadanie jest wyjątkowo proste ze względu na absurdalność i intelektualną miałkość wniosku o wotum nieufności. Najlepszą ilustracją poziomu tego wniosku był fakt, i bardzo współczuję pani poseł, która sprawozdawała ten wniosek, że ławy tych, którzy ten wniosek sformułowali, były puste. Ich przedstawicielka, zresztą akurat w tym wypadku kobieta, zgłasza wotum nieufności wobec ministra rządu, a w ławach głównej partii opozycyjnej jest kompletnie pusto. Wydaje się, że bardzo bardziej wyrazistego symbolu tego, o co chodzi w tym wniosku o wotum nieufności, nie znaleźlibyśmy, bo w tym wniosku, ja zresztą uprzedzałem panią minister Kotulę wtedy, kiedy proponowałem jej objęcie tego urzędu i kiedy się zgadzała, powiedziałem, proszę mieć świadomość, że będzie pani bardzo szybko ofiarą ataku właśnie tych, którzy dzisiaj nawet nie potrafili uszanować kobiety, która w ich imieniu przedstawiała wniosek o wotum nieufności. A pani minister Kotula spytała, ale dlaczego pan uważa, panie premierze, że będę tak szybko obiektem ataku? A ja powiedziałem, bo znam to środowisko. Znam od lat tych, którzy dzisiaj złożyli wniosek o wotum nieufności wobec pani i zawsze jak na was patrzę, to przypomina mi się jedna z książek z cyklu Milenium Larssona, nie wiem, czy pamiętacie, Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet. Jakbyście przeczytali, ale część sali zna na pewno tę lekturę, to byście dobrze wiedzieli, jak bardzo dobrze ta książka oddaje mentalność tych, którzy dzisiaj podnieśli rękę na panią minister Kotulę. Bo tak naprawdę jedynym powodem, dla którego ten wniosek o wotum nieufności się pojawił, jest wasz stosunek do kobiet, do równości kobiet i mężczyzn, do bezpieczeństwa kobiet, do równości silnych i słabych, do tej filozofii, która ma swoje korzenie chrześcijańskie, liberalno-demokratyczne i która dzisiaj nie tylko w Polsce jest kwestionowana dokładnie przez takich ludzi i takie siły polityczne jak PiS czy Konfederacja. Dlatego na tym poprzestanę. Wiecie Państwo, no mógłbym jeszcze Trochę czasu poświęcić na analizę niektórych argumentów z wniosku o wotum nieufności. Naprawdę właściwie to było aż zniewalające, muszę powiedzieć. Poziom argumentacji taki na przykład, że Fundusz Solidarności, nie wiem dlaczego Fundusz Solidarności znalazł się akurat jako część uzasadnienia wniosku o wotum nieufności, ale słowa, jakie padły, kapitalnie oddają właśnie mentalność tych, którzy ten wniosek sformułowali. Bo dowiedzieliśmy się od wnioskodawcy, że Fundusz Sprawiedliwości i PiS w tym funduszu dobrze działali, bo nie wszystko ukradli. Dokładnie z tej mównicy padły takie argumenty, że pieniądze, przypominam, pieniądze publiczne, to nie były pieniądze PiSu, to nie były pieniądze pana ministra Ziobro, to nie były pieniądze pana prezesa Kaczyńskiego, to były publiczne pieniądze. I część z nich stała się przedmiotem manipulacji, nadużyć i zwykłej kradzieży. O czym zeznają chętnie ci, którzy w tym procederze częściowo uczestniczyli, wasi ludzie. To jest wiedza publiczna już, to nie jest wiedza tajemna. I to, że dzisiaj z tej mównicy padły słowa o tym, że wszystko było okej, bo przecież część tych środków trafiła do miejsc, do których powinna trafić, idealnie oddaje mentalność i właściwie istotę motywacji tych, którzy składali ten, inne wnioski o wotum nieufności, bo w tym też zawiera się ogrom pogardy do ludzi słabszych, do ofiar, tak jak w przypadku konkretnie tego wniosku wobec, wobec kobiet. Pani minister Kotula w czasie swojego urzędowania prezentuje, prezentowała i prezentuje bardzo duży poziom odpowiedzialności politycznej. Ma twarde poglądy, ale działa w sposób bardzo odpowiedzialny, jest wzorem umiarkowania w polityce. Dlatego mam nadzieję, że pani minister dalej będzie pełniła swoją misję. Jestem pewny wyniku głosowania, jestem pewny tego, czego ja bym pragnął dzisiaj, żeby pani kontynuowała swoją misję i mam nadzieję, że mimo tych ataków, i to z różnych stron, wiem o tym, znam źródła tych, tej niechęci do pani, sam często jestem, jestem obiektem podobnych ataków, z podobnych mediów, z podobnych ust, więc dzisiaj chciałbym wyrazić pełną solidarność i nadzieję, że jeszcze długo będziemy ze sobą współpracowali. Dziękuję.
Dziękuję, panie.
Wilki z podobnym klimatem.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Drodzy Państwo wnioskodawcy, czytając wniosek państwa z Prawa i Sprawiedliwości, myślę sobie przede wszystkim, że to w ogóle nie jest wniosek o mnie. To jest wniosek, który wynika z waszej czystej homofobii, pogardy, braku szacunku, a nawet nienawiści. Nie, nie do mnie, ale do każdego innego człowieka. Szczególnie do tych, którzy z różnych powodów zaliczają się do mniejszości, grup wykluczonych lub dyskryminowanych. Tymczasem Urząd Pełnomocnika Rządu do Spraw Równego Traktowania, czy też ministry, ministra do spraw równości jest o działaniu na rzecz właśnie tych grup wykluczonych, dyskryminowanych. A ja nie jestem w tym rządzie po to, żeby Prawo i Sprawiedliwość było zadowolone, tylko po to, żeby konsekwentnie realizować przypisane mi zadania. Nie trzeba być ministrem do spraw równości, ministrą do spraw równości, a nawet notabene magistrem, żeby wiedzieć, że prawa wszystkich ludzi są równe, a większość nie ma mandatu do prześladowania mniejszości. Zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej wszyscy są równi wobec prawa, wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Artykuł trzydziesty trzeci Konstytucji. Przypominam wam Konstytucję, bo machacie nam nią przed nosem w ostatnich miesiącach, mówiąc, że naruszamy jej zapisy. To wreszcie wniosek o wyborach, bo zbliżają się wybory, a to zawsze, ale to zawsze oznacza, że Prawo i Sprawiedliwość wyciąga zgraną już mocno, ale wciąż atrakcyjną dla was kartę, kartę wroga, że też jeszcze wam się nie znudziło. A jednak odpalacie ją przy każdych wyborach, a szczególnie wtedy, kiedy czujecie, że nie idzie i wasz kandydat może przegrać, a nie idzie, prawda? Bo widać to w sondażach. Szczucie, atakowanie innych, antagonizowanie społeczeństwa, dehumanizowanie, dzielenie Polaków na lepszy i gorszy sort, wykluczanie i obrażanie. W tym jesteście najlepsi. Szczuliście na kobiety, osoby L G B T, osoby transpłciowe, po drodze byli jeszcze nauczyciele, lekarze, którym kazaliście wyjechać, dziennikarze i aktywiści. Ale jednak to właśnie mniejszości seksualne to jest ta grupa, której najczęściej używacie do tego, żeby wbrew hucznie i wszem głoszonym wartościom chrześcijańskim, które podobno są dla was ważne, szczuć, odzierać z człowieczeństwa i z godności tych, którym odmawiacie podstawowych praw. Za słowami o lewackiej ideologii kryje się wasze poczucie wyższości, poczucie ludzi uprzywilejowanych, zasiadających często tu w Sejmie na tych samych stołkach od wielu lat.
Wszyscy słyszeliśmy, co mówił minister Czarnek, jak nazywał osoby L G B T ideologią i mówił: ci ludzie nie są równi ludziom normalnym, skończmy wreszcie z tą dyskusją, i wtórował mu prezydent Andrzej Duda. I Jarosław Kaczyński, który mówił: ja bym to badał. Miliony złotych płynęły od waszego rządu do waszych upolitycznionych mediów, które angażowały się w nagonkę na osoby L G B T, kobiety, aktywistów, no i jeszcze wymazywanie serduszek WOŚP, bo to było najważniejsze. Dla was prawa człowieka to prawa co najwyżej waszych kolesi do tego, żeby okradać lasy państwowe i Fundusz Sprawiedliwości. Pod waszymi rządami policja pałowała i gazowała kobiety, które walczyły o swoje podstawowe prawo do samodecydowania. Maseczka z piorunem, bo to jeden z waszych zarzutów do mnie, była i zawsze będzie symbolem oporu odważnych kobiet wobec ataku na bezpieczeństwo Polek. siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku na krakowskim Przedmieściu zorganizowaliście łapankę wymierzoną w społeczność L G B T. Policjanci zeznali, że otrzymali polecenie zatrzymania wszystkich osób oznakowanych barwami L G B T, niezależnie od tego, w jaki sposób się zachowywali. Nawet w tych przypadkowych przychodniów, którzy tego dnia szli do sklepu po bułki, ale być może przez przypadek zabrali z domu bawełnianą tęczowo, tęczową torbę. Tej nocy zatrzymano i przewieziono na komendy czterdzieści osiem osób. Ot groźni przestępcy z tęczową torbą albo maseczką z piorunem. Tyle mówicie o tych wartościach chrześcijańskich, o szacunku, o empatii, a tak naprawdę chcielibyście schować niektóre grupy społeczne po prostu do szafy. Osoby L G B T, kobiety domagające się swoich praw, osoby z niepełnosprawnością. Tymczasem osoby L G B T są częścią naszego społeczeństwa. To wasi fryzjerzy, nauczyciele waszych dzieci, to pani w kasie w supermarkecie, w którym robicie zakupy, a nawet przełożeni w pracy. Oni, tak jak wy, płacą w tym kraju podatki, służą w armii, pewnie gotowi są przelać krew za swoją ojczyznę. Pracują na polskie P K B. Pracują i pracowali w administracji rządowej, niezależnie od tego, czy to nasze, czy wasze rządy. I walczą po prostu o swoje prawo do normalności. Oni nie chcą przywilejów, oni chcą być traktowani jako obywatele pierwszej kategorii, tej samej, którą wy się czujecie, bo tu mieszkają, bo kochają Polskę, choć czasem to pewnie gorzka i trudna miłość. Właśnie dlatego w Departamencie do Spraw Równego Traktowania w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów napisaliśmy ustawę o rejestrowanych związkach partnerskich. A właściwie dwie duże ustawy, nie tylko dla par jednopłciowych żyjących od lat w nieformalnych związkach, ale dla tych par hetero, które chcą sformalizować swoje związki. Bo to sprawa, która dotyczy Podstawowych praw, takich, które wciąż pozostają dla milionów obywateli Polski pewnym przywilejem, który jedni mają, a inni nie. Możliwość sformalizowania związku z ukochaną osobą to wspólne rozliczanie podatków, dostęp do informacji medycznej, dziedziczenie, uroczystość celebrowana z bliskimi, ale też opieka nad chorym partnerem, prawo do pochówku, bo to także codzienna sprawa. To ustawa bardzo techniczna, powiedziałabym, że wręcz konserwatywna i ustawa, która ma chronić polskie rodziny, wszystkie rodziny i dawać poczucie bezpieczeństwa wszystkim obywatelom. A wasza troska, którą wyrażacie we wniosku w pierwszym akapicie, pozwala mi ufać, że chyba na nią zagłosujecie. Tak sobie myślę, że gdyby prezydentem był nadal świętej pamięci Lech Kaczyński, to być może by tę ustawę podpisał. Bo pamiętam, jak profesor Staniszkis mówiła kiedyś w wywiadzie w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy S L D pracowało nad ustawą o związkach partnerskich, bardzo podobną do tej, którą opracował mój departament, że Lech Kaczyński mówił, że związki partnerskie dokładnie w tym wymiarze są dobre i był w tej sprawie bardzo, bardzo liberalny. W przyszłym tygodniu komisja uzgodnieniowa, spotykamy się w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i dalej pracujemy nad tym projektem, nad którym konsultacje zakończyły się osiemnastego listopada. Piszecie we wniosku o ministerialnej szufladzie, w której podobno ma być ustawa o uzgodnieniu płci, żeby była jasność. Nie ma tam jej na razie, nie mamy też nic do ukrycia i jak tylko będzie, to obiecuję, że będziemy was o tym informować. A wiemy, że jest potrzebna, bo w dwa tysiące piętnastym roku Andrzej Duda taką ustawę zawetował. I dzisiaj, żeby prawnie uzgodnić płeć, trzeba pozwać swoich rodziców albo w przypadku osób dorosłych mieć wyznaczonego przez sąd kuratora i to trzeba zmienić. Ale jeśli już jesteśmy przy szufladzie w moim biurku, to powiem wam, że po waszych trzech pełnomocnikach rządu do spraw równego traktowania niewiele w niej zostało. Ani ustaw, ani pieniędzy. Była tu pani poseł pełnomocniczka i kłamała, że to poprzednia pełnomocniczka napisała ustawę o przeciwdziałaniu przemocy domowej, a tymczasem to Izabela Jaruga-Nowacka w dwa tysiące piątym roku była autorką tej ustawy, a PiS? PiS głosował wtedy przeciwko tej ustawie. To tyle, jeśli chodzi o wasze mówienie prawdy. Nie było tam ani ustaw, ani pieniędzy, bo na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zostawiliście trzydzieści osiem tysięcy na działanie w obszarze równego traktowania, a my pomimo tego napisaliśmy ustawę na czterysta stron i przeszliśmy rządowe konsultacje. Przez cztery lata były pełnomocnik rządu Adam Lipiński nie napisał ani jednej ustawy, nie napisał i nie realizował rządowego krajowego programu na rzecz równego traktowania. Przepraszam, skasował za to Zespół do Spraw Sytuacji Kobiet na Terenach Wiejskich i Zespół do Spraw Sytuacji Kobiet w Służbach Mundurowych.
Departament do Spraw Równego Traktowania to osiem osób, które pracują w zakresie problematyki równości i przeciwdziałania dyskryminacji, w szczególności ze względu na płeć, rasę, pochodzenie etniczne, narodowość, religię, wyznanie, światopogląd, wiek, niepełnosprawność oraz orientację seksualną i tożsamość płciową. W obszarze przeciwdziałania przemocy domowej, o którym przed chwilą powiedziałam, działo się wiele w ostatnim pół roku, ponieważ od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku formalnie przejęliśmy te kompetencje z Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Jeśli chodzi o wasze działania w tym obszarze, to przypominam sobie jedno działanie. W grudniu dwa tysiące osiemnastego roku wyszliście z pomysłem nowelizacji ustawy o przeciwdziałaniu przemocy domowej, zgodnie z którą jednorazowe pobicie to nie przemoc i nie byłoby karane. Zgodnie z tą propozycją mąż mógłby jednorazowo pobić żonę w domu, nie podpadając pod przepisy dotyczące przemocy wtedy w rodzinie. Łatwiej byłoby mu też uniknąć niebieskiej karty, bo zakładano by ją tylko za zgodą ofiary. Bijący i mniej lub bardziej bezkarny mąż łatwo mógłby wtedy zastraszyć ofiarę i skłonić ją do niewyrażenia takiej zgody. Ja nie wiem, czy pamiętacie taki pomysł, ale mieliście taki pomysł prosto z Kremla. To ustawa pisana cyrylicą, bo tam w Rosji obowiązuje takie prawo od dwa tysiące siedemnastego roku. Wasz premier chciał wycofania się z konwencji stambulskiej. Premier Donald Tusk po naszej sugestii wycofał wniosek do Trybunału Konstytucyjnego o uznanie konwencji stambulskiej za niezgodną z polską konstytucją. Ale to, drodzy państwo, pokazuje, jakie są wasze standardy praw człowieka. Wam jest bliżej na wschód, do Rosji, gdzie za wspieranie osób L G B T może grozić kara do dziesięciu lat więzienia. I to wy, i to wy chcieliście wsadzać do więzienia kobiety za podejrzane poronienia. Na szczęście także dzięki kobietom wasze rządy odeszły już w niepamięć. Co zrobiliśmy przez ostatnie miesiące w obszarze przeciwdziałania przemocy?
Panie pośle.
Przez wiele miesięcy trwały prace nad przygotowaniem wzoru kwestionariusza szacowania ryzyka zagrożenia dla zdrowia i życia dziecka. Były one szeroko konsultowane, Rada Ministrów je przyjęła, premier to rozporządzenie podpisał. Pracowaliśmy nad programem, robiliśmy pilotaż tutaj w dwóch dzielnicach Warszawy, bo tak jak mówiła przewodnicząca posłanka Monika Rosa, poważnie podchodzimy do przeciwdziałania przemocy, w tym przemocy wobec dzieci. Od pół roku pracujemy z Ministerstwem Cyfryzacji. Tu podziękowania dla wicepremiera Gawkowskiego i ministrów zarówno Standerskiego, jak i ministra Gramatyki, który pewnie jest na sali, którzy z nami opracowali cyfryzację niebieskiej karty. Jeszcze w tej kadencji, drodzy państwo, cała dokumentacja dotycząca przemocy, przemocy wobec dzieci, przemocy w rodzinie, mamy nadzieję, że zostanie scyfryzowana. Po raz pierwszy od lat trzydzieści siedem ośrodków wsparcia dla ofiar przemocy otrzymało dodatkowe wsparcie. To sześć milionów, które pomogło im przeżyć i przetrwać tak, żebyśmy mogli utrzymać te rządowe ośrodki w programie. Tymczasem wy daliście sto milionów na jeden podejrzany ośrodek, Dla człowieka, który uprawiał egzorcyzmy i wyganiał demona z salcesonem. Takie było wasze podejście do ofiar przemocy, w tym przemocy domowej. Mówiłam o tym wczoraj na komisji. Jeśli jeden człowiek, ksiądz, który ma dzisiaj jedenaście zarzutów i którego niejasne intencje zostały zarejestrowane na taśmie dyrektora Mraza i posła na uchodźstwie Romanowskiego, mógł dostać sto milionów, to jakim sposobem nie wystarczyło wam pieniędzy na to, żeby wesprzeć ośrodki, które naprawdę ledwo sobie poradziły? Wasza pełnomocniczka jeszcze w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wydała rozporządzenie, w którym mówiła o dostosowaniu kuchni. Zapytaliśmy te ośrodki, ile dostali na to pieniędzy. Ile dostali pieniędzy? Zero. Takie było wasze podejście. W następnych miesiącach będziemy pracować na rzecz wzmocnienia systemu przeciwdziałania przemocy. Będziemy wdrażać antyprzemocową dyrektywę, ale będziemy w polskiej prezydencji też mówić o tym, o czym nie mówiło się od lat. Będziemy mówić o prawach chłopców i mężczyzn, bo słyszymy ten głos wszystkich organizacji, spotykamy się także z ojcami, spotykamy się z organizacjami, które mówią o nowych wyzwaniach. Bo w równym traktowaniu chodzi o to, żeby stwarzać szanse, żeby wyrównywać nierówności tam, gdzie dana grupa społeczna jest w jakikolwiek sposób dyskryminowana. Chciałam dzisiaj podziękować wszystkim tym, którzy w ostatnim roku mi i mojemu zespołowi zaufali, z którymi mogłam pracować na rzecz równego traktowania i mam nadzieję pracować dalej, walki z przemocą, walki na rzecz bezpiecznej, tolerancyjnej, otwartej Polski, w której mniejszości się chroni, a nie wyklucza. A drogim osobom L G B T, o których wiem, że są dzisiaj tutaj na galerii, chciałabym powiedzieć, że wiem i wyobrażam sobie, ile odwagi musieliście mieć, żeby wiele lat temu wyjść z szafy. Nie musicie tam wracać. Jesteście u siebie. A prawo jest po to, by chronić obywateli, a sprawiedliwość, by wszystkich traktować równo.
Dziękuję bardzo, pani minister. Krzysztof Szymański, Klub Parlamentarny Konfederacja.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Premierze, Pani Minister, Wysoka Izbo. Polska potrzebuje polityki opartej na wartościach, które zbudowały naszą cywilizację, na szacunku do tradycji, rodzinie jako fundamencie społeczeństwa, na wolności, własności i odpowiedzialności obywateli. Władza nie powinna zajmować się inżynierią społeczną, ale dbać o to, by Polacy mogli żyć w stabilnym, sprawiedliwym i bezpiecznym państwie. Pani minister do spraw równości nie realizowała żadnej z tych misji. Przez ponad rok swojej pracy nie przyniosła Polakom nic poza ideologicznymi eksperymentami i tematami zastępczymi, które nie mają związku z codziennymi problemami obywateli.
Nie widzieliśmy działań na rzecz poprawy sytuacji rodzin, wsparcia w godzeniu życia zawodowego z rodzicielstwem czy ochrony dzieci przed zagrożeniami współczesności. Zamiast tego mieliśmy do czynienia z próbami przemycania projektów, które nawet w rządzie premiera Donalda Tuska uznano za niewarte dalszego procedowania. Co do równości. Jako Konfederacja wierzymy w równość, ale równość wobec prawa, a nie sztucznie narzucaną przez urzędników polityczną poprawność. Nie zgadzamy się na to, by państwo ingerowało w tożsamość społeczeństwa zamiast zajmować się realnymi problemami Polaków. W czasach rosnących kosztów życia, kryzysu gospodarczego, kryzysu energetycznego i kryzysu bezpieczeństwa rząd utrzymuje stanowisko ministra, które nie rozwiązało żadnego z tych wyzwań. Polska potrzebuje silnych rodzin, silnej gospodarki i silnego państwa. Potrzebuje rządu, który dba o wspólne dobro, a nie ideologiczne interesy wąskich grup nacisku. Dlatego jako Konfederacja domagamy się nie tylko dymisji minister Katarzyny Kotuli, ale i w ogóle likwidacji stanowiska ministra do spraw równości. Stanowiska, które stało się symbolem polityki oderwanej od rzeczywistości. Nie ma żadnego powodu, by polscy podatnicy płacili za ideologiczne eksperymenty i polityczne fotele dla koalicjantów Donalda Tuska. Czas wrócić do normalności. Czas, by rząd zaczął pracować dla Polaków, a nie realizować ideologiczne postulaty swoich zagranicznych patronów. Dziękuję.
Zapraszam.